Cześć, witam serdecznie w dwieście jedenastym odcinku mojej serii. Jednocześnie jest to ostatni odcinek serii polskiej. Bohaterem tego odcinka jest grupa mister Zoob, która w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku pozostawiła po sobie tylko jednego longplaya, To tylko ja. Wydały go Polskie Nagrania, opatrując numerem S X dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Natomiast mister Zuba, grupa mis-, grupę mister Zoob zapamiętamy z takich przebojów jak Kartka dla Waldka czy legendarne Mój jest ten kawałek podłogi. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy obejrzeli serię polską. Będzie jeszcze, jeżeli chodzi o serię polską, seria z bajkami i polską poezją. Nie wszystko pokazałem, bo pokazałem tylko Gał-, Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Natomiast zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube Czas na Winyl i zapraszam również na właśnie rozpoczynającą się serię zagraniczną. Będzie tego sporo. Dziękuję serdecznie.